Największy, najbardziej oczekiwany, najbardziej rozbudowany projekt Riot Games może w ogóle nie wyjść. Co? M M O w świecie League of Legends to jest zdecydowanie coś, na co gracze czekają. Może świat wykreowany w LoLu nie jest idealny pod taki typ gry, ale zarówno dziś, jak i dziesięć lat temu bardzo często słyszę od kogoś, że chciałby sobie pobiegać, nie wiem, z łukiem po Demacji czy Ionii. Patrząc na wyniki Riot Games, jak ogromne zainteresowanie miało T F T, gdy wychodziło, czy Valorant chociażby, który bił istne rekordy, M M O Riotu na wyjście może mieć historycznie wielką popularność. Oczywiście tą popularność trzeba później jakoś zatrzymać. Ale o co chodzi z tym, że projekt z tak wielkim potencjałem może nie ujrzeć światła dziennego? Wyobraźmy sobie, kochani, sytuację. Odpalasz grę i jedziesz na wozie z kilkoma innymi osobami. Gadka szmatka, dowiadujesz się, że twoja postać jest skazana na śmierć. Wiadomo, taki klimat skyrimowy. Wjeżdżasz do miasta zbudowanego z białego kamienia, czekasz na zakończenie swojego życia. Gdy masz umrzeć, nagle pojawia się grupka magów, wyżyna w pień twoich oprawców, ratuje ci życie, a ty do nich przystajesz i rozpoczyna się twoja przygoda. Jeżeli jesteś magiem. Wyobraźmy sobie inny przykład. Płyniesz statkiem razem z załogą, nie zapłaciliście dziesięciny i atakuje was wielki tytan z kotwicą. Niszczy statek i po wielu godzinach budzisz się na wyspach cienia. Z jakichś względów nie umierasz i zaczynasz swoją karierę jako nekromanta. Z kolei jeszcze inna droga. Jesteś bogatą osobą w Piltover, która zbudowała swój majątek niekoniecznie w sposób uczciwy. I nagle do twojej posiadłości wpada Camille, która to wszystko wykryła i ogarnęła, rani cię, w pewien sposób odbiera ci status i wyrzuca na ulicę. Po krótkiej przygodzie znajdujesz się w Zaun, którym całe życie pomiatałeś i rozpoczynasz karierę jako na przykład łotrzyk. Choć są to krótkie i proste szkice, to jest niewiarygodne, jak to dobrze brzmi. Szczerze to nawet zachciało mi się usiąść, wymyśleć klasy postaci i może jakieś podstawowe ścieżki fabularne do nich. Hmm. Greg Street, jedna z ważniejszych osób w Riot Games, odpowiedzialny był chociażby za I P, czy jest teraz za projekt M M O. Napisał on na Twitterze dość niepokojącą wiadomość, że nie ma gwarancji, że M M O Riotowe zostanie kiedykolwiek wypuszczone. Wielu graczy przeraziła się tym faktem. Przeczytałem wszystkie komentarze pod tym postem i są tam głosy ludzi naprawdę z całego świata, którzy trzymają kciuki, piszą, że czekają na taki projekt, proszą, żeby wyszedł i ba, nawet są gotowi pomóc i proponują sami rozwiązania.
I dlaczego ta wiadomość tak przeraziła wszystkich? No poza tym, że widać, iż jest ogromny hype na M M O, cicho zapowiedziane i prezentowane na przestrzeni lat, tak wielu graczy pokłada w tym projekcie ogromne nadzieje. Znamy wiele przypadków, gdzie w branży gier dany projekt został zapowiedziany bądź nie, lecz jego grywalna wersja nigdy nie ujrzała światła dziennego. Riotowe M M O zostało zapowiedziane na dziesięciolecie League of Legends, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym roku i od tamtego czasu wiemy, że tytuł powstaje. Mamy nie aż tak dużo zapowiedzi od pracowników, ale jednak są. I to nie jest jakiś sekretny projekt Riotu, oficjalnie poszukuje się osób do pracy przy nim i poza ludźmi z Riotu rekrutuje się do niego osoby pracujące wcześniej przy grach, chociażby takich jak World of Warcraft. I społeczność graczy, która czeka za M M O, wstrzymała oddech. Greg Street, istna legenda, mówi, że projekt może nie ujrzeć światła dziennego. Swoją drogą tak, Greg to jest dokładnie ten sam gość, który lata temu zdradził, że Vi i Jinx to są siostry, a nie wiedzieliśmy tego, więc w sumie bardzo mocno zaspoilerował Arcane'a. Jeżeli projekt nie zostanie wydany, patrząc na to, że został ogłoszony już dwa lata temu, a prace nad nim nadal trwają, będzie to na pewno jeden z najgłośniejszych tytułów, który w branży się nie pojawił. Skąd jednak wzięła się w ogóle ta wiadomość? Czy Riotowi brakuje pieniędzy, aby projekt sfinansować? Ja tutaj podpowiem. Cztery legendarne skinki do Lux i cyk, i jeszcze na drugi sezon Arcane'a starczy. Może Riot nie bardzo umie zrobić M M O? Nie wydaje mi się. Moim zdaniem jest to bardziej chęć stworzenia w graczach jeszcze większego hype'u i zainteresowania grą. W tym samym poście Greg informuje, że są generalnie dobrej myśli, ale nigdy nic nie wiadomo. W innych powiązanych postach z kolei napisał, że wszystko z projektem idzie super i jego obawa to po prostu ostrożność wynikająca z wysokich standardów w samym Riocie odnośnie wydawania gier i ogromnych oczekiwań graczy. No i właśnie, Riot Ghostcrawler, gdyż to właśnie Riotowa ksywka Grega, ewidentnie nie chce popełnić błędu wielu gier w branży, które zostały wypuszczone zdecydowanie za szybko i zauważa, że hype na M M O będzie ogromny. W mojej ocenie to bardzo dobry ruch. Dla przykładu, sam uwielbiam uniwersum Cyberpunka, a uważam, że gra powinna spokojnie wyjść dwa lata później. No właśnie, i tutaj możemy pobawić się w oszacowanie, kiedy gra Riotu może w ogóle wyjść. Nieco jeszcze wracając, chciałbym zwrócić uwagę na to, iż Greg Street w praktycznie każdym innym miejscu informuje, że prace wyglądają bardzo dobrze, że gdy pojawi się problem, są gotowi go naprawiać, aby dostarczyć jak najlepszy produkt. Nie brzmi to zatem, jakby projekt miał nie wyjść. Tam w Riocie muszą wiedzieć, że jeżeli zrobią to co najmniej dobrze, będzie to hit. Kiedy gry można się spodziewać? Jeżeli spojrzymy na stanowisko Grega, jest on częścią M M O Research and Development Teamu. Sama faza badań i rozwoju jest czymś standardowym w Riot Games i daje nam tutaj całkiem sporo informacji. Valorant został ogłoszony w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a wydany w dwa tysiące dwudziestym, choć przy ogłoszeniu było o nim wiadomo o wiele, wiele więcej.
Wiemy jednak, że sam shooter powstawał już od dwa tysiące czternastego roku i był właśnie w fazie Research and Developmentu. Jeżeli założymy, że Riotowe M M O również w takim tempie powstaje, to w najgorszym przypadku od trzech lat jest w tej fazie. Teraz, ile potrzeba czasu, aby stworzyć co najmniej dobrą grę tego typu? Ostatni tematycznie zbieżny, głośny projekt to Lost Ark, który był tworzony przez siedem lat. Oznacza to zatem, że w najgorszym przypadku Riot M M O powinno wyjść gdzieś w okolicach dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jednakże trzeba pamiętać o fakcie wcześniejszego powstawania gry. Szukając informacji na ten temat i próbując dojść do tego, na jak zaawansowanej fazie może być M M O, myślę, że gry możemy się spodziewać nawet pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, choć to dość optymistyczny scenariusz i obstawiałbym, że gdzieś zobaczymy raczej w dwa tysiące dwudziestym czwartym, może pod jego koniec. Skoro prace idą tak dobrze, raczej nie należy spodziewać się, że gra może nie wyjść. Raczej premiera może się opóźnić, ale w mojej skromnej ocenie tytuł i tak będzie wydany. Tym bardziej, że jeden z dyrektorów projektu, Mark Yetter, przeprosił zainteresowanych pracami teamu od M M O z powodu braku publikacji i informowania o stanie prac nad grą. Jak sami twórcy zapewniają, chcą zrobić to dobrze i są świadomi, jak dużo ludzi na coś takiego czeka. Wiedzą, że gdy gra zostanie wydana, będzie trzeba się nią zająć, musi być angażująca i mieć sens. W tym miejscu chciałbym się z wami podzielić swoimi odczuciami i dlaczego uważam, że gra może być totalnym dominatorem. Riot Ghostcrawlera można spokojnie nazwać legendą w branży. Od siedemnastu miesięcy stoi na czele teamu od M M O. Wcześniej przez dwa lata i siedem miesięcy odpowiadał za markę Riotu, czyli I P. Wcześniej, jeszcze wcześniej, przez prawie cztery lata był szefem działu kreatywnego, ale nie pracował oczywiście tylko w Riocie. Przed grami ligowymi przez prawie sześć lat pracował w Blizzardzie, gdzie zarządzał prawie połową pracowników odpowiedzialnych za tworzenie elementów World of Warcraft, klasy, przedmioty, walka czy P V P. Jak również pracowali oni, w sensie on i jego team, nad trzema dodatkami i pomagali przy dwóch innych. Jeszcze wcześniej, przez nieco ponad dziewięć i pół roku, Greg był lead designerem Age of Empires trzy, plus pracował jeszcze wcześniej chociażby nad Age of Empires dwa. Jeżeli projekt jest w rękach takiego gościa, to jest ogromna szansa, że będzie dobrze. Tym bardziej, że Ruined King. Jasne, nie jest to gra dla każdego i turowa walka skutecznie odstraszy wielu graczy, szczególnie tych młodszych, którzy wolą szybką i dynamiczną rozgrywkę. Tak ja, stary trzydziestoletni pierdziel, bawiłem się świetnie eksplorując mapy i poznając zakątki Shadow Isles i Bilgewater.
I Ruined King nie jest grą tak angażującą, jak mogłoby być M M O, ale przez tego cholernego Viego i jego grę smak mam tutaj jeszcze większy. Kochani, musiałem się tym z wami podzielić. Szykujcie się, bo obyśmy jak najszybciej byli razem w gildii i chodzili na rajdy. Wiecie, jak jeszcze wzbudzić zainteresowanie wśród graczy? Jak tak sobie sprawdzałem, o czym Greg w zasadzie pisze na swoim Twitterze, to dokopałem się do posta z dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie napisał, że riotowe M M O nie będzie grą dla każdego, że będą tam elementy, które nie każdemu mogą się spodobać. Patrząc na to, że z nieco innych źródeł wiemy, że Riot ze swojego produktu nie chce zrobić takiego typowo szablonowego i sztampowego M M O, a chce kombinować z różnymi rzeczami, co najmniej napawa mnie to ogromną ciekawością, co tam w ogóle będzie. Ode mnie to tyle. Życzę wam miłego dnia, dziękuję pięknie za wysłuchanie. Trzymajcie się. Cześć.